Cześć, słuchajcie, mam dla Was niesamowitą wiadomość, ale zanim powiem Wam, o co chodzi, to chciałbym Wam trochę przybliżyć ten temat, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Tutaj na rynku amerykańskim i głównie właśnie europejskim jest kilka takich wiodących firm zajmujących się tym oświetleniem offroadowym. I powiem Wam tak, jeżeli chodzi o tą najdroższą markę, to tak, mają produkty naprawdę dobrej jakości, ale pamiętajcie też, że płacicie właśnie za nazwę. Kolejny segment produktów oświetleniowych to są właśnie takie tanie zestawy, które możecie na przykład kupić na Amazonie za powiedzmy sto pięćdziesiąt dolarów. Dokładnie coś takiego ja kupiłem w trakcie budowy swojego kampera ze względu na to, że tych kosztów było dosyć dużo i po prostu ciąłem te koszty gdzie mogłem na rzeczach, które uważałem, że w danym momencie nie są najważniejsze. I tutaj się naprawdę pomyliłem ze względu na to, że na pierwszym wyjeździe już się przekonałem, jak ważne jest takie oświetlenie offroadowe, jeżeli na przykład zamierzacie wyjechać w ogóle gdzieś na jakieś boczne drogi, zjechać właśnie z autostrad. W trakcie budowy właśnie tego swojego kampera rozglądałem się za oświetleniem i oczywiście moją uwagę zwróciła najdroższa firma, na co nie mogłem sobie w tamtym momencie pozwolić, ale oprócz właśnie tych drogich firm i tego taniego segmentu są firmy, które tak naprawdę dostarczają Wam powiedzmy jakość tych naprawdę drogich firm i cenę zbliżoną do tych tanich produktów z Amazonu. I tutaj właśnie wracamy do tej bardzo fajnej wiadomości, bo w trakcie budowy, a raczej pod sam koniec budowy mojego vana, firma AUXBEAM odezwała się do mnie z propozycją, czy nie chciałbym właśnie zamontować ich oświetlenia na swoim vanie. Ja się niesamowicie ucieszyłem, bo ich produkt tak naprawdę był moim docelowym produktem, który chciałem zamontować tutaj na vanie. Zapytali się właśnie, czy chciałbym to zamontować w zamian za rzetelną recenzję po prostu ich produktu. Ale dobra, moi drodzy, nie przedłużam. Pokażę Wam, co mi wysłali i potem pójdziemy, zamontujemy to na vanie i pokażę Wam również w porównaniu z ujęciami z poprzednich odcinków, gdzie używałem tego taniego oświetlenia i ujęcia z tym nowym oświetleniem i zobaczycie, dlaczego e, cena tutaj tak naprawdę gra rolę, jeżeli chodzi o oświetlenie offroadowe. To jest wszystko, co właśnie firma AUXBEAM wysłała mi, żebym mógł sobie zamontować na swoim vanie. Niesamowicie mnie to cieszy, bo to jest właśnie produkt, który docelowo chciałem mieć u siebie na samochodzie, ale ze względu na dużą ilość kosztów w trakcie budowy nie zdecydowałem się i teraz tak naprawdę żałuję. A dlaczego? No to już Wam mówię.
Jeżeli chodzi o produkty, które mi wysłali, to tak, tutaj znajdują się cztery takie satelitki, wiecie, te dwie, co mam właśnie zamontowane z przodu. Wysłali mi cztery, bo docelowo chcę mieć właśnie jeszcze dwie z tyłu, żebym miał widoczność w trakcie na przykład cofania, jeżeli będę gdzieś tam na jakiejś takiej offroadowej trasie. To jest takie oświetlenie, które mam zamontowane właśnie na zderzaku, dwadzieścia dwa cale długości i zobaczcie, jak to naprawdę genialnie wygląda, jeżeli chodzi o jakość okablowania. Spójrzcie, wszystko pięknie zapakowane, macie bezpieczniki, macie już uchwyty porobione do akumulatora i jeżeli chodzi o samo oświetlenie, nie wiem, czy będę w stanie to zrobić jedną ręką, ale chciałbym Wam pokazać po prostu materiał, z jakiego to jest, to oświetlenie jest wykonane. No jest po prostu super sprawa. Co prawda jest odrobinę większe niż to, które mam zamontowane, ale mi to w ogóle nie przeszkadza ze względu na to, że to będzie montowane w zderzaku. Ja już podłączałem to oświetlenie, żeby sprawdzić właśnie, czy ono działa, żebym miał wszystko gotowe do filmu i to daje naprawdę dużo więcej światła niż to, co ja mam zamontowane. Ale prawdziwy rarytas tak naprawdę z tej firmy to jest właśnie przełącznik do tych świateł, który jest naprawdę bardzo fajnie wykonany. Zobaczcie, dostajecie e, takie naklejki na przyciski, bo możecie sobie po prostu zamontować, co byście tam chcieli. Przód, tył i tym podobne rzeczy. Do tego macie właśnie panel z przełącznikami. Ja wybrałem sobie taki na sześć przycisków. Przyklejacie sobie po prostu te, które chcecie, czyli ja będę miał górę, przód, tył, przód satelity i potem jeszcze docelowo oświetlenie na bokach wana w trakcie, gdzieś tam postoju, jeżeli chcę sprawdzić, co się dzieje dookoła samochodu. Do tego jeszcze w ogóle super sprawa, coś, czego nie dostaniecie w tych tanich takich produktach z Amazonu, to jest właśnie skrzyneczka z bezpiecznikami, którą możecie sobie właśnie zamontować, tylko jeżeli będę w stanie to otworzyć, to by było naprawdę super. Czekajcie. O, spójrzcie na to, jak to jest po prostu profesjonalnie wykonane. I kolejna sprawa to jest okablowanie, które jest powlekane właśnie taką tą siatką zapobiegającą przetarciu i tym podobnym rzeczom. Naprawdę super jakość, jeżeli chodzi o ten produkt. Kolejna sprawa, dodatkowe zapasowe bezpieczniki.
No i zobaczcie, jak to genialnie wygląda. Na samym środku tego oświetlenia macie pięć takich ogromnych LEDów, które właśnie skupiają to światło po środku i biją niesamowicie daleko. Kolejna rzecz, której mi brakowało w oświetleniu, które zamontowałem, to po prostu wodoodporna wtyczka. Pokażę Wam, jak to zrobiłem z tym wcześniejszym oświetleniem, ale to jest taka partyzantka na maksa. A tutaj macie już wtyczki przygotowane po prostu, żeby podłączyć to pod ich okablowanie. Fajne jest też to, że na przykład jeżeli chodzi tutaj o to największe oświetlenie, to wysyłają Wam trzy różne uchwyty do mocowania. Macie tutaj właśnie takie pod kątem, które możecie przykręcić sobie prosto do dachu i potem zamocować tutaj oświetlenie. Macie zwykłe takie standardowe, które montuje się na boku tutaj tego oświetlenia, właśnie tutaj. I macie też takie, które możecie zamontować sobie na bagażniku. Zaczekam chwilę, aż się samochód zagrzeje i na początek zamontuję to największe oświetlenie na dachu. I jeszcze w ogóle zanim zacznę to robić, to pokażę Wam za chwileczkę, jak prezentuje się to stare oświetlenie, żebyście mieli po prostu porównanie pomiędzy tym właśnie, co będę teraz montował. A tak jak widzicie, pogoda niestety nie jest najlepsza. Pomimo tego, że jest naprawdę pięknie na dworze, bo wszystkie góry dookoła Reno są obsypane śniegiem, to no nie jest to najlepsza pogoda do montowania oświetlenia i bawienia się właśnie elektryką w samochodzie. Więc zacznę od tego dużego światła i potem pomału będę sobie po prostu montował wszystkie inne oświetlenia i na koniec zamontuję sobie te przyciski właśnie z firmy AUXBEAM, tylko chcę poczekać, aż przestanie padać śnieg, żebym mógł otworzyć sobie klapę i tam po prostu działać i dłubać z tymi kablami. Ja mam to światło zamontowane w ten sposób, przy użyciu takich naprawdę drogich uchwytów, bo każdy z tych uchwytów kosztował trzydzieści parę dolarów. Moim zdaniem to jest niesamowite zdzierstwo, ale niestety nie mogłem znaleźć nic innego. Mam to zamontowane do tego bagażnika, który mam z przodu i teraz muszę po prostu to wykręcić tutaj, te śruby, rozłączyć tam i wsadzić nowe światło, także szybko powinno mi to po prostu pójść i mam nadzieję, że sprawnie również. Na początek zobaczcie sobie, jak wygląda ta taka taniocha z Amazonu, to oświetlenie, które wcześniej zamontowałem. Nie będę patrzył prosto w to światło, bo to może człowieka oślepić. I teraz pierwsze, co będę musiał zrobić, to będę musiał rozłączyć to światło tutaj właśnie pod tym bagażnikiem, potem wykręcić to tutaj z tych uchwytów i zamontować swoje nowe światło właśnie z firmy AUXBEAM. Tak jak widzicie, no jest różnica w wyglądzie nawet przy zgaszonym świetle i to będzie naprawdę bardzo szybka robota ze względu na te takie e, szybkie złączki. Po prostu wpinacie sobie to i macie już wodoszczelne połączenie. Także cieszę się, że to jest właśnie zrobione w ten sposób i za chwileczkę zobaczycie, jak to się będzie prezentowało. A teraz zobaczcie sobie, jak wygląda właśnie włączone to oświetlenie. Jest na maksa jasne, w ogóle nawet nie mogę patrzeć w tamtym kierunku, ale zwróćcie uwagę, jak się rozkłada światło w miejscu, gdzie jest właśnie te pięć takich dużych LEDów. Zobaczycie, jak to będzie fajnie wyglądało w nocy i o ile więcej będzie dawało światła.
I'm hanging up, call another time. Drinking up my coffee and my wine. Going out while the night is young. I'm not losing time, twenty twenty-one, nothing's on rewind. Call another time. Drinking up my coffee and my wine. Going out while the night is young. I'm not losing time, twenty twenty-one, nothing's on rewind. Gotta wait while I'm, gotta wait while I'm.
Moim zdaniem to oświetlenie spisuje się bardzo dobrze. Tak żebyście sobie mogli to porównać, to zobaczcie na ujęciach z poprzednich filmów, gdy miałem jeszcze zainstalowane to stare oświetlenie. Tak jak widzicie, Tamte światła dają dużo mniej po prostu światła, oświetlają drogę, ale w porównaniu z tymi to jest naprawdę bardzo duża różnica. Do tego jeszcze tutaj teraz w tych nowych jest ten taki kwadrat właśnie przede mną z tych pięciu takich dużych LEDów i dzięki temu właśnie możecie sobie oświetlić drogę daleko przed sobą i widzieć tak naprawdę, jakiej jakości jest ta droga przed wami. Do tego jeszcze, jeżeli spojrzycie na to ujęcie z pustyni, z odcinka właśnie, gdy spałem przy gorących źródłach, to tak jak widzicie, jak podleciałem dronem na tym ujęciu, pomimo tego, że ta pustynia właśnie była biała, to te światła poprzednie właśnie nie oświetlały tego terenu zbyt dobrze. To, to górne światło po prostu było bardzo rozproszone i świeciło bardzo szeroko, a tutaj macie taką właśnie skupioną wiązkę na środku i do tego jeszcze właśnie macie jakby szerokie światło z tych pobocznych, mniejszych LEDów. Także zdecydowanie bardziej mi się podoba ten produkt od tego poprzedniego, którego właśnie miałem zainstalowanego na swoim vanie. Na sam początek chciałbym naprawdę serdecznie podziękować firmie AUXBEAM za to, że po prostu wysłali mi te produkty, żebym sobie je sprawdził i jeżeli zdecyduję się je zostawić u siebie na vanie, to żebym sobie je po prostu zatrzymał. Jestem za to niesamowicie wdzięczny, bo taki zestaw, który oni mi wysłali, no kosztuje kilkaset dolarów, więc naprawdę super sprawa. Cieszę się, że odezwali się do mnie i chcieli właśnie nawiązać jakąś współpracę. Oni mają swoją dystrybucję w Polsce i jeżeli chcielibyście zakupić jakikolwiek produkt od nich, czy to ten duży właśnie pas LEDowy, czy te mniejsze światła, czy na przykład ten zestaw przycisków właśnie z bezpiecznikami, to to wszystko jest dostępne również w Polsce, oczywiście w innych cenach niż tutaj na amerykańskim rynku, ale zostawię Wam linki tutaj pod filmem. Zobaczcie sobie, ile takie produkty kosztują, przejrzyjcie sobie ich stronę, zobaczcie, co mają do zaoferowania. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tych produktów, no to śmiało piszcie, moi drodzy, ja postaram się Wam odpowiedzieć w granicach swojej wiedzy na temat tej firmy i tych produktów. Napiszcie może w komentarzach, co Wy o tym myślicie i które według Was oświetlenie było na przykład lepsze, bo moim zdaniem to z firmy AUXBEAM bije na głowę po prostu te takie tanie zestawy z Amazonu. No i dobra, myślę, że to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym. Cześć!